Cześć, z tej strony Arkadikus, jak się macie, moi drodzy? Powiem wam szczerze, że dawno się tak świetnie nie bawiłem jak przy premierze dema Systemic War. No w sensie, w grę nie grałem, bo tego rodzaju strategie to w ogóle nie mój świat, nie moje zabawki, no kto wie, może gra jest...
Wybitna.
Pomimo tego, że twórcy i główny bohater też dzisiejszego materiału otwarcie chwalą się wykorzystywaniem AI w tworzeniu tejże produkcji, co brzmi mniej więcej tak, jakby producent mleka chwalił się, że szcza do zbiornika z mlekiem. No ale hej, no może tego nie wiedzieć. No okej, ale no żeby to miało ręce i nogi, chociaż nieco sensu, tak? Czym jest Systemic War? Posiłkując się stroną produktową na Steamie, 25 ręcznie projektowanych map, 150 unikalnych jednostek, ekonomia, strategiczne mapy, dyplomacja, no wspaniały RTS, strategia, la la la. No dobra, spoko, ale tak jak mówiłem o samej grze, złego słowa nie powiem, bo się strategiami nie interesuję poza kilkoma, czyli Heroesami i cywilizacją. Jedyne, co widziałem, to tak naprawdę na pokazie na kanale Zero, to o rany boskie, jak to rwało <laughs> niesamowicie. To masakra jakaś była. No ale wracając, jeszcze raz podkreślam, na strategiach ja się za bardzo nie znam, poza właśnie tymi kilkoma tytułami. No ale coś nie coś jednak o grach wiem. Dla niektórych mało, dla innych dużo, różnie bywa, ale coś tam jest. I dlatego absolutnym kinem było dla mnie przeglądanie wpisów głównego naganiacza na tę grę, czyli Krzysztofa Szczawińskiego, który jest bardzo aktywny na Xie, a nagania, no bo zainwestował w tą grę albo w te studio kasę. Nie jest to żadna tajemnica, sam o tym zresztą wspominał, nie ma w tym nic złego, spoko. No krąży takie powiedzenie, że jeśli chcesz osiągnąć sukces, to musisz go sobie wymarzyć i sam w ten sukces wierzyć najbardziej. I wydaje mi się, że akurat pan Krzysztof wziął to sobie bardzo do serca. Systemic War wylądowało na Steamie w ramach Steam Next Fest, no i można było wypróbować tejże gry. No i jasne, znalazła się grupka graczy, która postanowiła zainstalować i odpalić ten tytuł. Pan Krzysztof, napędzając turbinę sukcesu, wspomniał o ponad 2000 w piku w demie. Jednak sam SteamDB akurat na ten moment pokazuje nieco ponad 1500 graczy w piku, no ale okej, SteamDB potrafi czasami zamulać. Weźmy na tapet te 2200 graczy. Jak na demo nie jest źle, chociaż biorąc pod uwagę, że gra była promowana na kanale Zero w dwóch materiałach, 3 tygodnie temu z 60 tysiącami wyświetleń oraz 13 października przy wyjściu tegoż dema na live'ie, który teraz odtworzyło 65 tysięcy ludzi, no to już jakoś tak specjalnie wrażenia nie robi, ale hej, To tylko demo. I tak do tego podchodzę. Ja, ty, my, gracze. Ale nie pan Krzysztof. Pan Krzysztof jest z wyniku dema tak zadowolony, że dywaguje, kiedy Systemic War zainteresuje się Elon Musk, bo przecież był zainteresowany Cyberpunkiem 2077, a jak wszyscy wiemy, skala jednej i drugiej produkcji oraz światowe zainteresowanie tychże tytułów jest absolutnie porównywalnie takie samo. <laughs> Tak naprawdę to tam w tej ankiecie no to zabrakło jeszcze jednej odpowiedzi do wyboru, czyli pomidor. <laughs> Ale w sumie to możliwe, że ja się po prostu nie znam, wszak nie jestem inwestorem, a tylko grifterem, walącym w gierki jak się tylko da, z każdej strony jak się tylko da. A tutaj no profesjonalna prezentacja polegająca na łączeniu kropek jasno wskazuje, że jeśli demo osiągnie pik ponad 2600 graczy, to można śmiało już liczyć sypiące się z nieba dolary, gdyż predykcja sprzedaży to wtedy miliony sztuk. Nie milion, jeden, miliony, moi drodzy. No ale dobra, wiecie, to był ten wariant optymistyczny, ten pesymistyczny, czyli pik dema w okolicach 500 graczy, no pokazuje, że grę i tak kupi kilkaset tysięcy graczy. Skromnie, tak skromnie jak pan Krzysztof, który podjął polemikę z użytkownikiem Xa, który w swej ignorancji i niewiedzy stwierdził, że są to liczby wyciągnięte z kapelusza. Życzę powodzenia na rynkach. No muszę przyznać, że to mocne słowa jak na kogoś, kto dopiero 11 czy tam 12 października zainstalował Steama. Ale już tak na poważnie, wskazanie tego wykresu, samo wybrzmienie tych postów pana Krzysztofa, vibe ostatnich postów, jasno wskazuje, że marketing nie jest skierowany do graczy, bo w sumie w graczy to wyjebane, bo nawet ci, co się na inwestowaniu nie znają, no to wyczują bullshit z daleka. To wszystko kierowane jest właśnie do inwestorów, którzy rynek gier znają tak jak ja znam się na branży plantacji bratków. No ale to nieważne, co my o tym tak naprawdę sądzimy, bo Systemic War, słuchajcie, jest numerem 11 na liście sprawdzanych na Steamie gier, w takiej topce. Więc ogólnie to pan Krzysztof wie, o czym mówi tego Benz. To nie jest tak, że top listy Steama zostały już dawno rozbrojone, zresztą nawet na tym kanale, a dodatkowo zdecydowane gro gier to te tworzone w garażu przez dwie osoby, więc no próg nie jest też specjalnie wysoki, a Systemic War miało dwa niejako takie programy poświęcone w jednym z najpopularniejszych kanałów na polskim YouTubie, ale jakby co to wiecie, liczby kontra wasze opinie. Nie wiem, czy to jakaś spontaniczna akcja, czy jakiś taki plan, by z gry zrobić śmiesznego wirala, ale radziłbym zwyczajnie przestać albo zachować takie hasła raczej właśnie dla inwestorów, którzy faktycznie będą chcieli wejść w rynek gier, nie znając rynku gier. A pewnie takich jest niemało. Znów nie wypowiadam się o grze poza tym, co było absolutnie zauważalne, czyli powtarzam, paskudna optymalizacja nawet na pokazach.
Oraz chwalenie się kochanym przez graczy przecież AI. Ale wiem, wiem, tak jak powiedziało samo Play of Battle, zrób se lepszą grę. Leszczu. I jeszcze tego AI się przyczepmy, moi drodzy, bo oficjalny profil, czyli Play of Battle SA, które tworzy Systemic War, opublikowało na swoim profilu taki oto film.
Right now, in the demo, it's set up so that if we act too independently towards Russia and Belarus, escalating things or taking actions that the Americans wouldn't like in turn, actions that the Americans wouldn't like in turn.
A tutaj to tak chyba z tymi inwestorami to kiepsko poszło, bo pan Bartosiak to się już taki głodny wydaje, że własną rękę zjadał z tego głodu na tym pokazie. Jasne, oczywiście, to może być jakiś zaawansowany system luster, ale jednak obstawiałbym jednak na filmik zrobiony w AI i jeśli te AI ma tak wyglądać w grze, jak tu, to ja akurat sobie odpuszczę nawet mimo ciekawości. Ale nie tylko ja pomyślałem o AI. Pozwólcie, że przedstawię wam doskonały dialog. Panie montażysto, poproszę o muzykę dialogową z Obliviona. To jest w ogóle wypowiedź Jacka Bartosiaka, czy wideo wygenerowane przez AI? Cały pokaz w kinie wygenerowaliśmy dzięki AI. Nawet widownię. True story! A jak państwo wyjaśnicie glitche z przenikaniem ręki przez brodę? A myślisz, że teraz piszesz z człowiekiem? Myślę, że piszę z debilem. <laughs> Nice. No jeśli tak wygląda otoczka marketingowa tej gry, to faktycznie wieszcze mega sukces. Bardzo dobrze to podsumował na Twitterze pod moim wpisem jeden z użytkowników. Tak to się kończy, gdy normiki biorą się za branżę gier. Niezłe spotkanie dwóch światów tak na marginesie. I tutaj pełna zgoda. Ale wróćmy do tych statystyk. Grifterem będąc, zróbmy sobie pewne obliczenia i porównania. Czy te 2200 graczy w piku w demie przełoży się na miliony kopii? Połączmy razem kropki.
Ugh. Brother, ugh.
Najpierw sugestia od was. Battlefield 6. Tak, zdaję sobie sprawę i każdy zdaje sobie sprawę ze skali gry, wiecie, marketingu i tak dalej. Battlefield 6 w darmowej becie miało pik ponad 800 tysięcy graczy, a po premierze 750 tysięcy graczy. I jak podaje WCCF Tech, na tej platformie, czyli na Steamie, sprzedało się 1,8 miliona kopii. Zapamiętajcie to. Manor Lords, głośny tytuł również będący strategią stworzony przez naszego rodaka, sprzedał ponad milion kopii. Pik graczy naraz to 173 tysiące, a mówimy o tym, że ten pik dotyczył płatnej gry wycenionej na około tam 100 złotych. A Systemic War, jak napisał PCMod.pl, powołując się na pokazowe Q&A, Kosztować ma $60. I teraz już na poważnie, posiłkując się profilem na Xie, czyli Mario L. Term, za którego polecenie dziękuję innemu użytkownikowi Kokosz Tsunami, uczestnicząc w tej dyskusji Mario L. Term przeanalizował przelicznik zainteresowania demem i tego, jak to się przekłada na zainteresowanie pełnej wersji kilku, kilkunastu gier. Są to bardzo ciekawe statystyki, więc polecam również ten profil. I podesłał mi on taką właśnie tabelę, gdzie największym przelicznikiem cieszy się Crime Scene Cleaner. Demem zainteresowało się raptem 375 osób, ale gra wystrzeliła w kosmos i w piku po premierze wynosiło to 13,5 tysiąca graczy. Czyli była to przebitka 36-krotna, jeżeli chodzi o przelicznik zainteresowania demem, a grą. A warto oczywiście też podkreślić, że ta gra zbiera mega pozytywne oceny i kosztuje stówę. Nie $60. I teraz, zakładając taki mega, super, uber pozytywny scenariusz, jakby sama Bozia Szczęścia zstąpiła na ziemię z czterolistną koniczynką, by osobiście polecić wszystkim Systemic War i wyskoczyłby on tak samo i cieszyłby się tym 36-krotnym pikiem po premierze, dałoby to 80 tysięcy graczy w piku. I teraz znów biorąc uber optymistyczny scenariusz takiego Battlefielda 6, który jest nową grą, w którą tłuką ludzie niemiłosiernie, 750 tysięcy w piku po premierze, a sprzedaż tego Battlefielda na ten moment to, tak jak wspomniałem, 1,8 miliona sztuk na Steamie, to daje to przelicznik sprzedaży do pika w wysokości 2,4. Więc sumując to mega optymistyczne 80 tysięcy w piku razy mega optymistyczny przelicznik 2,4 daje to sprzedaż we wysokości 192 tysięcy sztuk. A i tak to jest tak optymistyczne, jak to, że ja wyhoduję sobie włosy na zakolach po prostu sobie o nich życzeniowo myśląc. Ale skoro jesteśmy tacy pewni, panie Krzysztofie, i tam całe studio odpowiedzialne za grę, to zapraszam do małego dżentelmeńskiego zakładu. Jeśli po premierze, powiedzmy 2 miesiące po premierze, będą sprzedane miliony kopii, czyli minimum 2, to ja się golę na łyso na żywo, a wszyscy wiedzą, że jestem bardzo przywiązany do resztek moich włosów, grając jednocześnie w Systemic War i powtarzając Systemic War, Systemic War, Systemic War. A że mam też masę ludzi, którzy szczerze nie mogą znieść mnie na tym YouTubie i szczerze mnie nie cierpią, I którzy chcieliby zobaczyć to upokorzenie, no to właśnie napędziłem wam nieco sprzedaż. Ale jeśli nie osiągnie milionów sprzedanych kopii, to ja wtedy chętnie pomogę. Mój kanał ma około 67 tysięcy subów. Zrobimy reklamę. Za 100 tysięcy powiedzmy. I myślę, że się te kolejne 2000 graczy tym tytułem zainteresuje. No skoro 2000 w piku dema darmowego, to miliony sztuk. To jeśli zainteresujemy kolejne 2000 graczy, to już będą miliony razy dwa. A biorąc pod uwagę 60-dolarową cenę gry, no to mówimy o zarobku w postaci minimum 120 milionów dolarów. Więc co to jest te marne 100 tysięcy złotych za podwojenie wyników, podwojenie zysków, prawda? To co? Zakładamy się? No chyba że właśnie ta kontrowersja jest zaplanowanym zabiegiem marketingowym, a ja właśnie dałem się zrobić w Giertycha.